Poświęconej wnioskowi, który składam do Najwyższej Izby Kontroli w sprawie funkcjonowania spółki, funkcjonowania Zarządu Województwa Małopolskiego w kontekście kolei małopolskich, a w szczególności złego gospodarowania kolejami w Małopolsce, ograniczania połączeń kolejowych, w szczególności na Sądecczyźnie, jak również złej polityce w tym zakresie. Wraz ze mną w konferencji prasowej biorą udział przedstawiciele Komitetu Obrony Połączeń Kolejowych na Sądecczyźnie, którzy na co dzień mają kontakt z tym, jak funkcjonują koleje w Małopolsce, z jakimi borykają się problemami oraz z jakimi potrzebami zgłaszają się mieszkańcy naszego regionu, Sądecczyzny, Południowej Małopolski w zakresie funkcjonowania kolei. Otóż chcę Państwu przypomnieć, że od dłuższego już czasu dosyć aktywnie wspieram politykę związaną z rozwojem połączeń kolejowych na Sądecczyźnie. Niestety nie jest to sprawa łatwa, ponieważ polityka Zarządu Województwa Małopolskiego, który organizuje transport kolejowy w Małopolsce, jest bardzo niekorzystna dla naszego regionu. Polega ona w szczególności na wygaszaniu połączeń kolejowych w południowej Małopolsce, w szczególności na Sądecczyźnie, ograniczaniu połączeń kolejowych oraz takim rozkładzie czasu pracy kolejarzy, pociągów, no, czasu pracy w ogóle połączeń kolejowych, które w konsekwencji powodują, że ta polityka jest nieopłacalna. Mamy do czynienia w województwie małopolskim z absurdalną sytuacją, kiedy Zarząd Województwa Małopolskiego organizuje pracę dla dwóch spółek kolejowych, dla przewozów regionalnych, które w znacznej mierze są dyskryminowane polityką województwa, i mamy drugą spółkę, Koleje Małopolskie, które wręcz przeciwnie są pupilkiem dla pana marszałka, które otrzymują trasy bardzo atrakcyjne, na których w szczególności są to trasy wokół Krakowa, którymi jeździ bardzo wielu turystów. Natomiast te mniej atrakcyjne trasy na obrzeżach województwa są w znaczny sposób no jednak niedofinansow- są źle finansowane, źle są układane rozkłady jazdy, a postulaty środowiska kolejarskiego, kolejarzy, ale także mieszkańców są marginalizowane. W związku z powyższym na skutek próśb, monitów mieszkańców regionu, ale także kolejarzy, którzy widzą, jak źle funkcjonuje rozkład funkcjonowania przewozów regionalnych, jak źle funkcjonuje polityka kolejowa w Małopolsce, zdecydowałem się właśnie na złożenie w tym zakresie wniosku do Najwyższej Izby Kontroli z prośbą o skontrolowanie polityki zarządu województwa małopolskiego pod kątem legalności, rzetelności, celowości, gospodarności. Dlatego też liczę, że ta kontrola pozwoli wykazać, że polityka, która prowadzona jest w tym zakresie, jest polityką niewłaściwą i błędną. I mam nadzieję też, że odniesie ona skutek taki, że w zarządzie województwa odbędzie się pewna refleksja na temat sposobu traktowania całego województwa i prowadzenia polityki kolejowej w tym zakresie. Chciałbym oddać tutaj głos także przedstawicielom Komitetu Obrony Połączeń Kolejowych na Sądecczyźnie, w szczególności pani Leokadii Grajcar, panu Andrzejowi Cebuli i panu Tadeuszowi Klusce.